Każda kobieta powinna wiedzieć, co zrobić, by zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka piersi lub szyjki macicy. Każda kobieta powinna również wiedzieć, co zrobić, gdy zachoruje, by mieć największe szanse na wyleczenie. Praktyczne porady można było usłyszeć na otwartym wykładzie Profilaktyka raka piersi i szyjki macicy – Medycyna podróży, który odbył się w auli Krakowskiej Akademii 14 listopada. Jako pierwszy głos zabrał dr Bartłomiej Galarowicz, który opowiadał o wirusie HPV oraz etapach rozwoju raka szyjki macicy. Następnie profesor Andrzej Urbanik tłumaczył, na czym polegają badania screeningowe, jak dokonać samobadania i jak wygląda postępujący rak piersi.
Rak piersi, to co wszyscy podkreślają, to jest największy zabójca kobiet, jeżeli chodzi o choroby nowotworowe. 20% wszystkich chorób nowotworowych w Polsce, zresztą na świecie podobnie jest, to są raki piersi. Jeżeli chodzi o raki szyjki macicy, to jest tam w granicach kilku procent, ale to też jest istotna sprawa. I rocznie chociażby jeżeli chodzi o raka piersi, to jest jakieś kilkanaście tysięcy nowych zachorowań, a ponad 5 tysięcy zgonów, więc to są po prostu, to miasteczko takie znika w ciągu roku, więc jest to ogromny problem. W większości przypadków to, co wyczuwamy, to nie jest wcale guzem, tylko to wynika ze specyficznej budowy piersi, dynamiki zmian. I dlatego ważne jest, żeby kobieta znała budowę swoich piersi, bo jeżeli wie, bada się regularnie, to będzie wiedziała, że to, co sobie teraz wyczuwa, to jest coś, co zawsze ma i jeżeli się pokaże, znaczy pojawi coś innego w strukturze piersi, to ona łatwo taką zmianę wykryje, także to może jej uratować życie i dlatego to jest tak niezwykle istotne.
Elementem profilaktyki nowotworowej jest również noszenie dobrze dobranego biustonosza. Klinika Stanika to ogólnopolska akcja firmy So Chic, której celem jest m.in. uświadamianie kobietom, że źle dobrany biustonosz może wpłynąć na deformację piersi.
Klinika Stanika jest to akcja, która ma na celu uświadamianie jak największej ilości kobiet co do tego, jak właściwie dopasować sobie biustonosz, jak umieć samemu dokonać takiego dopasowania, jak również samobadania piersi. Tak? Teraz właśnie połączyliśmy swoje siły z Fundacją Rock'n'Roll właśnie po to, żeby pokazać kobietom, jak kochać i szanować swoje piersi i właśnie poprzez dotykam, wygrywam, czyli dotykanie, dotykamy i wygrywamy życie. Bardzo często spotykam się z taką sytuacją, że kobiety twierdzą, że mają małe piersi i korzystają z pomocy push-upów, co jest wielkim błędem, bo tak naprawdę okazuje się, że dziewczyna, która, nie wiem, nawet nosząc miseczkę D i Tutaj, nie wiem, upychając te piersi, deformuje sobie je, kiedy tak naprawdę może poprzez dobre dopasowanie pięknie ją wydatnić, dobrze dopasowanym biustonoszem.
Na coś trzeba umrzeć. Zazwyczaj tymi słowami bagatelizujemy i oswajamy raka. Chodzi jednak o to, by nie umierać za wcześnie.